Dobra, jestem. Z powrotem.
Keying coordinates from Wade's laptop are right smack in the middle of the Rammelmeyer Industrial Compound in Auburn.
Interval. O, siema, babka. Ty, ja mam nogi.
Shut down for years.
Why there?
Well, I did a little digging. Turns out Armacham bought this site from the government back in the 50s. Get this. There used to be some kind of underground military complex there.
Taki wielki śmigłowiec, a tylko 3 osoby w nim są.
I don't think Armacham was interested in what was on the property.
No 4, bo jeszcze pilot.
They wanted what was under it.
Jeden chyba.
And I'm guessing it is something historic.
Bo drugiego tam chyba raczej nie widzę. No oczywiście, przecież jakby inaczej, no muszą nas zestrzelić, no posrańcy jedni. Wiedziałem, jakby inaczej. Wszystko się musi zepsuć.
He looks okay, but the pilot's dead and Jen's banged up pretty bad.
What about you?
I'll live, but it'll be a while before I can ice skate again.
All right. In that case, I want you to stay with Jen and wait for the medevac.
You sure you want to send him alone?
I oczywiście oni tutaj będą sobie siedzieć, bo oni ledwo chodzą, a ja będę musiał zapieprzać pewnie.
Nothing could be anywhere, and Alice is out there on her own. By the time backup reaches you, she could be dead.
We're still a couple of clicks away from the Rammelmeyer compound, so you're gonna have to get there on foot.
I've got a lot of enemy movement in that area, so expect trouble.
Are you fucking kidding me? Gościu! Ja nie chcę chodzić sam.
Probably want to make sure there weren't any survivors.
Jesteś, to się na coś przydaj, nie? Mam rozwalić patrole.
I hear you're a bad motherfucker.
Ciekawe. Dobra. Ciekawe, jak ja mam to, kurde, zrobić. Checkpoint! 201 pokój. Chyba zamknięte. 202 też. 305. 308, normalnie numeracja. Zabite szyby.
Bet you anything, the groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacham facility.
Jaka minka.
That's gotta be why they sent something to the water treatment plant.
No jak to w blokach.
They're worried it'll get traced back to them.
No rozwal to. Dobra, tu jest lodówka. Ja to wiem, ty to wiesz. Zginiesz marnie. Dobra, ty co ty robisz, gościu? Ty masz tam stać. A ja do ciebie mam strzelać. No i padłeś. No rozwal to byś był. Jakbyś był tak miły.
Nie, ja chcę to. Tak. Jeden patrol rozwalony. Fire in the hole! No. A tam są TT. Może drzwi? 13, ale numeracja po prostu... Dobra, ładuj się. Dobra. Fajnie. Schodów tu nawet nie ma. Co to? Nie, ta latarka się szybciej traci niż jej jest. No wszystkie poszły jakoś gładko, tylko ta, jak zwykle. O. Następny patrol. Rozbujałem. I tak jakoś leci, nie? Coś tam idzie. I wolę nie wiedzieć co. Shit! O ty w mordkę dziada. No. Dobra. Gówno widzę i tak czy siak. Nie będę się kurde z tym bawił.
Gdzie? Gdzie masz latarkę? Nie wiem, o co chodzi. A! Tutaj były. Dobra, coś do mnie strzela, mniejsza o co. Team, take cover. Jestem hardcorem. Mam na to 5 certyfikatów. Wiecie co, chyba sobie to broń wezmę. Przecież nie. Ten pistolecik mnie... Ej! No nie, no pięknie, miałem dwa pistoleciki, teraz mam zasrany jeden. Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi, się pytam. Dobra, już wziąłem ten. Ja nawet nie widzę, czy on tam jest, czy jego tam nie ma w tym momencie. Teraz wlezę na ten monitor <laughs> normalnie. Ej, to nie było śmieszne. Oh, fuck! Dobra, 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 luz! Luzik, chłopaki! Nie zabijajcie mnie, a będzie... Ale mam zoom. Huh. Huh. Przecież puściłem. Jest dziad. Zesmaił się. Ale tam będzie ammo do tego, to ja nie mam pytań. Kolejna apteczka. Dwie apteczki mi zostały, no co. Ciężka misja, nie powiem. Dopiero jak tutaj zlazłem, to mi powychodzili wszędzie.
Dobra, dobra, bo ja nic nie widzę. Moglibyście przestać strzelać? Ej, jak ja tu wlazłem? Ta broń mnie dobija. Dobrze, że sobie wziąłem tą broń jednak. Za te pistoleciki. Nie chcę tak skończyć. A, tak. Dobra, zrobiłem kółeczko. Może drzwi? Nie. No to tu. Twoja spostrzegawczość mnie poraża. O. Nie. No dlaczego ja tędy nie mogę przejść? No, może chcę tam wrócić, co? O, o. No może ta latarka by się w końcu naładowała. Dziękuję ci bardzo. No. Już myślałem, że nie przejdę. Ja pierdykam, już nie wchodzę w takie dziury. Już patrole git, tak?
Is this what we're looking for? She
Ty w mordę dziada, chodź tu. Latarka mi nie działa. Jak zwykle zresztą w takich momentach. O, już mi działa.
She told me so many things.
Dobra, przed chwilą tu był trup, już go nie ma.
Jezu, jak ja kocham, jak się dzieci tu rodzą w tej grze. Siema. No i znowu, jedź, o to głupie jest. I tak idę. Idę. Obraz coraz bardziej rozmazany, ale ja idę. Przeładowuję. Ogień. Ah. Ej, to mi życie zabiera. Teraz się dopiero skapnąłem, że mi to życie zabiera. A ja nic, po co do nich strzelać, nie? No, cudnie po prostu. O, fajnie. Dobra, i tutaj się kończy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym.